Dobry wieczór. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, 2 dni mnie nie było, więc trochę odpoczęliście sobie i mogliście wrócić do tego, co już się pojawiło na Dobranocka Poetyckich. Muszę Wam powiedzieć, że byłam na takich warsztatach fotograficznych nad Biebrzą. No, czas, który po prostu no chyba jako prezent otrzymałam i byłam w takim miejscu, gdzie było no cudownie. Po prostu przyroda, las, ptaki, kwiaty, mnóstwo konwalii, które bardzo, bardzo kocham. Wspaniali ludzie, dużo się nauczyłam. Zrobiłam mnóstwo zdjęć. Będę miała na kolejne albumy, a już mam pomysły na nie. Słuchajcie, no cudowny czas. Cudowny czas. No i będąc w takich wspaniałych miejscach i spotykając takich naprawdę super ludzi, jak można nie kochać życia? Jak można nie być szczęśliwym? Bardzo się cieszę i na pewno będę dzieliła się tym, co udało mi się zobaczyć i czego doświadczyć. Dobry wieczór Pani Aniu, witam bardzo serdecznie. Cieszę się, że Pani jest. Słuchajcie, chciałabym zacząć od bajki, która <laughs> bardzo mi się spodobała, bo jest taka no zaskakująca. Posłuchajcie. Tytuł jest Na szubienicy. Pewien książę w dzień swojego ślubu pokazał się w stolicy swojego królestwa ze stojącą przy swoim boku nową małżonką. Dwoje nowożeńców przejeżdżało powoli przez miasto w cudownej karecie, a po obu stronach ulicy olbrzymi tłum gotował im owacje. Kiedy jednak dojeżdżali do głównego placu, przerazili się. Na wysokiej szubienicy stał jakiś złoczyńca i czekał na wykonanie wyroku. Kat zarzucił mu już pętlę na szyję. Księżna wybuchnęła płaczem. Król zapytał sędziego, czy można uchylić wyrok, co byłoby prezentem ślubnym dla małżonki.
Czy to znaczy, że... Przepraszam. Ten jednak odpowiedział mu stanowczo nie. Czy to znaczy, że istnieją zbrodnie, które nie mogą być przebaczone? Zapytała cichym głosem księżna. Jednak dwóch książęcych doradców przypomniało mu, że według starego miejskiego zwyczaju każdy złoczyńca może uniknąć wyroku, płacąc grzywnę w wysokości 1000 dukatów. Była to niezwykle wielka suma. Gdzie można było ją znaleźć? Książę otworzył swoją sakwę i wysypał z niej wszystko. Naliczył 800 dukatów. Księżna, przeszukując swoją elegancką torebkę, znalazła w niej 50. Czy nie wystarczyłoby 850 dukatów? Zapytała. Prawo mówi o 1000, odpowiedziano. Zmartwiona księżna wyszła z powozu i zaczęła robić składkę wśród paziów, rycerzy i przechodniów. Potem znów przeliczyła dukaty. Było ich 999. Nikt nie posiadał już ani jednego dukata. Czy to znaczy, że człowiek ten zostanie powieszony z powodu braku jednego dukata? Krzyknęła z przerażeniem księżna. Takie jest prawo, odparł nieugięcie sędzia i dał katowi znak, aby rozpoczął wykonanie wyroku. W tym momencie księżna zawołała: Przeszukajcie kieszenie skazańca. Może on sam coś posiada. Kat usłuchał jej prośby i po przeszukaniu jego kieszeni wyciągnął z niej jednego złotego dukata. Tego ostatniego, którego brakowało, by ocalić życie. I komentarz do tej historii. W sercu każdego człowieka znajduje się wszystko to, czego potrzebuje do ocalenia swego życia. Jednak dobroć, miłość i szczęście są w niektórych ludziach jak zgaszony knot, jak zagubiony dukat. Wystarczy jeden mały płomień, aby knot można było znowu zapalić. Bruno Ferrero, słuchajcie, jest autorem tych cudnych historii. Zobaczcie, ile w nich jest mądrości.
Naprawdę, ja to jestem zachwycona tym, co on pisze, jego historiami po prostu, bo są takie prawdziwe, takie życiowe. Nigdy nie traćmy nadziei, nigdy nie traćmy wiary, bo tak naprawdę wszystko, co potrzebujemy do życia, znajduje się w naszym sercu. Trzeba tylko to z serca wydobyć. I wiersz na dzisiaj. Boże tak bliski i tak daleki. Tyle razy próbowałam umówić się z Tobą na spotkanie. Tyle razy wychodziłam ze swojego świata, ale zawsze zawracałam w połowie drogi. Dzisiaj nie zawrócę. Odnajdę Cię. Mam nadzieję, że znajdziesz chwilę. Tyle chciałabym Ci powiedzieć, tyle podarować, o tyle rzeczy zapytać. Oto jestem. Dałeś mi kawałek życia, więc żyję. Tak jak umiem, tak jak sobie wymyśliłam, zwyczajnie i po swojemu. Powiedz mi, dlaczego człowiek człowiekowi nie człowiekiem, wiara nie wiarą, a miłość wciąż nie jest kochana. Czemu życie tak bardzo boli? Powiedziałeś nie kradnij, nie kradłam. Nie zabijaj, nie zabijałam. Nie pożądaj, umiałam się powstrzymać. Pokazałeś prawdę, pozwoliłam, by zamieszkała w moim sercu. Nie karz mnie smutkiem, samotnością czy tęsknotą za niebem. Wiem, że nie obiecywałeś mi jutra, ale pozwól mi cieszyć się każdą chwilą i przekaż szczęściu mój adres, kiedy zgubi drogę. Oj, słuchajcie, życie jest największym darem, największym prezentem, który otrzymujemy. Ale czasem boimy się ten prezent rozpakować. Czasem boimy się krzywdy, cierpienia, smutku. Wszystkiego tego, co jest złe, co może spotkać nas od drugiego człowieka. Szkoda życia i szkoda czasu, żeby bać się. Otwórzmy szeroko swoje serca. Wyjdźmy na spotkanie drugiemu człowiekowi.
I bądźmy dla siebie ludźmi, bo tego w dzisiejszym świecie bardzo, bardzo brakuje. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Pamiętajcie, że jutro jest Dzień Dziecka. I tak naprawdę to jest święto dzieci, ale tak naprawdę każdy z nas ma w sobie coś z dziecka. Więc jutro poświęcimy czas byciu dzieckiem. Trochę sobie powspominamy, jak to było. Zapraszam Was jutro na godzinę 22. Będzie mi bardzo miło, kiedy odwiedzicie mnie i razem spędzimy kolejną dobranockę poetycką. A dzisiaj życzę Wam dobrej nocy i zapraszam na jutro. Pozdrawiam serdecznie.